Właściwie to, ponieważ człowiek był cały czas pod skrzydłami rodziców, mieszkał oddzielnie, ale, ale tak, ja nie mam siostrę starszą, ale dużo starszą w sumie, więc też tak jakby jedynaczka, bo ona z, po ślubie, on łodzianin, ona łodzianka, ale wyjechali do Jeleniej Góry po studiach, a mój mąż jedynak, w związku z tym, no to cały czas piecza nad nami była, więc pomaganie wspólne, więc my właściwie nie odczuliśmy y, trudów tego, żeby tam razem się wspieraliśmy wszyscy, także moja mama zapobiegawcza taka bardzo, także nie, nie odczuwałam tego, ale oczywiście się pamięta zakupy i puste półki niewyobrażalne, no chociażby to, co mówiłyśmy o meblach, tak, żeby <clears throat> kupić, no to widziało się na wystawie, ale kupić nie, no to i wybór też zresztą na tej wystawie był nieduży. I tak jak mówię, no co, co drugie mieszkanie i jednakowe po prostu.